Dzień dobry. Masa, dzień kolejny. Nie mam pojęcia, który. sto sześćdziesiąt to któryś. Natomiast mamy dzisiaj dziewiętnastego grudnia, co ja mówię, dwudziestego dziewiątego grudnia, piątek i lecę z rana na badania krwi. Ostatnio jak robiłem w zeszłą sobotę raport Lukiego, to lekko podwyższony cukier wyszedł mi. No i tak sobie w tym tygodniu też sprawdziłem ten cukier i lekko ponad stówka był, więc lecę sobie zobaczyć, co tam, co tam się może, może dziać, co może być przyczyną. Także skoczę sobie z rana na badanka, sprawdzę sobie, jak wygląda hemoglobina glikowana, jak wygląda insulina, C-peptyd, glukoza i zobaczymy, co tam wesołego siedzi, żeby można było jakąś formę zaradzenia tematowi wdrożyć. A generalnie dzisiaj jest rest day, więc treningu nie ma. Jest jedynie siedzenie i jedzenie, ale jedzenie też nie jest jakieś za bardzo podniecające, bo jest w sumie cztery posiłki białkowo-tłuszczowe i jedynie dwa posiłki z węglowodanami. Jeden z nich pokażę Wam zaraz. Także generalnie nie ma za wiele dzisiaj do pokazania. Zbliża się rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc dla niektórych mam nadzieję, że będzie to rok przełomowy i myślę, że dzisiaj możemy sobie również troszkę o tym pogadać. Dochodzę do diagnostyki, więc chwilowo się wyłączam. Ci z Was, co oglądają mnie codziennie, zapewne pamiętają, jak jeszcze, nie wiem, maksymalnie dwa dni temu mówiłem o tym, jak to przyzwyczaiłem się do swojej nowej wagi i nie mam spompowanych pleców. Kłamałem. Mam wykurwiście spompowane plecy dzisiaj. I przed chwilą wróciłem z diagnostyki. Zdążyłem zrobić sobie jedynie śniadanie, a plecy nadal mam tak spompowane, że ledwo siedzę. Ja już nie mówię o staniu, ledwo siedzę. Także generalnie jest kolorowo. Ale udało mi się przygotować śniadanko, czyli jak zwykle moje tosty, moje płatki ryżowe. Mówiłem Wam, że pogadamy sobie trochę o tym dwa tysiące dwudziestym czwartym i słuchajcie, mam taki pomysł, mam taki plan, mam taki projekt.
E, I chciałbym pomóc, mam nadzieję, jak największej ilości osób. Słuchajcie, jeżeli ktoś z Was zna kogoś, kto chciałby schudnąć, ma z tym jakieś problemy, ma jakieś schudnąć albo przytyć, nie ma znaczenia, albo zrobić masę nawet, ma z tym jakieś problemy, chciałby mm, w jakiś sposób się za siebie zabrać, ale nie do końca wie jak, nie do końca ma może jakąś motywację, może y, potrzebuje kogoś, kto go w jakiś sposób pchnie, jakiejś takiej grupy może, która będzie z nim razem. Pomyślałem sobie, że stworzę grupę. Grupę na Facebooku, grupę otwartą, grupę, w której e, mogą zapisywać się właśnie takie osoby, które chciałyby ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok wykorzystać na swoje e, konto, że tak powiem, zrobić coś wreszcie dla siebie, niezależnie od tego, czy ktoś jest, nie wiem, młodą mamą, czy też nie młodą mamą, e, nie wiem, samotnym ojcem, albo e, po prostu zapracowanym człowiekiem, który nie ma czasu na to, żeby samodzielnie informacje jakieś tam zbierać w internecie lub je weryfikować. Zaproście proszę takie osoby, link znajdziecie na dole do grupy. Zaproście proszę takie osoby na grupę. To jest całkowicie nieodpłatne, absolutnie. Będę starał się tam jak najczęściej odpowiadać na Wasze pytania, czy też na pytania osób, które będą po prostu potrzebowały odpowiedzi. Oczywiście no ja mam też swój limit i, i nie zawsze będzie to pewnie takie super aktywne, jak byłoby to, nie wiem, jakieś konsultacje, aczkolwiek mam nadzieję, że jak największej grupie osób po prostu pomożemy. Na pewno będzie też wiele osób, które znają się na temacie, które będą chciały pomóc razem ze mną i będą mogły po prostu tych ludzi w jakiś sposób też wspierać. Może będziemy się mogli tam chwalić wynikami. Ja już niedługo też na, na redukcję wchodzę, więc dołączę do całej ekipy osób redukujących. Pomyślałem sobie, że, że to będzie fajna inicjatywa, dlatego że ja pamiętam, dawno, dawno temu zrobiłem właśnie taką grupę, pomagając osobom schudnąć. Przy czym była to grupa płatna, ale pomyślałem sobie, że na tym etapie nie jest mi to potrzebne, nie, nie, nie chcę od nikogo zabierać pieniążków. Chciałbym po prostu, żeby jakoś przyczynić się dla, dla społeczności większej ludzi, żeby po prostu za to, że jesteście, za to, że, że od początku jakby niektórzy nawet kanału, a już nie mówię od początku serii, wszyscy zapierdalamy razem, bo zapierdalać trzeba. To po prostu może pomożemy jeszcze osobom dodatkowym. I tutaj mówiąc osobom dodatkowym mam na myśli, pamiętajcie, że nie chodzi mi tylko o kulturystów, bo wręcz przeciwnie, jest to raczej grupa dla ludzi zajmujących się tym amatorsko lub nie zajmującym się tym w ogóle, nigdy wcześniej nie będącym na siłowni, może nie nawet nie mającym zamiaru być na siłowni, tylko po prostu sobie przytrzymać w jakiś sposób dietę. Może nie wiedzą, jak te kalorie policzyć, może nie wiedzą, jak, jak używać aplikacji do liczenia kalorii, może nie wiedzą nawet, że takie aplikacje istnieją.
Może nawet nie wiedzą, co to jest, co to są kalorie, bo jeszcze są takie, takie osoby, które nie do końca rozumieją pojęcie kalorii, białek, tłuszczy, węglowodanów. Więc słuchajcie, zróbmy coś takiego, zróbmy taką grupę yy, i przyczynimy się do tego, żeby ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, niezależnie od, od wyników politycznych i tego, czy ktoś się zgadza z nimi, czy nie, niezależnie od tego, czy dalej postępująca inflacja będzie nam sięgać do kieszeni, czy podatki będą coraz większe, czy zusy nas przygniotą i tak dalej. Zrobić coś po prostu dla siebie. Bezpłatnie, bez potrzeby jakiejś takiej wewnętrznej, wewnętrznego ciśnięcia. Po prostu po raz pierwszy coś faktycznie dla siebie i od siebie. Więc na dole znajdziecie oczywiście link do grupy. Grupa oczywiście z czasem będzie się rozwijać, będę się starał, żeby to i graficznie wyglądało lepiej i yy, może więcej było trochę merytoryki i tak dalej. Aczkolwiek cała idea jest taka, żebyśmy się wszyscy razem wzajemnie wspomagali, więc jeżeli ktoś zada jakieś pytania, a ty znasz odpowiedź na, na to pytanie lub doświadczyłeś czegoś podobnego, yy, to śmiało zachęcam do tego, żeby się udzielać, żeby wspomagać się po prostu razem. Taką inicjatywę sobie wymyśliłem. Mam nadzieję, że to komuś pomoże. Nawet jeżeli będzie na grupie dziesięć osób, którym się uda, lub dziesięć osób w ogóle i uda się tylko jednej, to myślę, że to będzie bardzo dobrze spożytkowany czas. Także, e, tak jak mówię, na dole macie link w opisie. Jeżeli znacie kogoś e, lub sami chcielibyście dołączyć do takiej grupy, to serdecznie zapraszam. A tymczasem zabieram się za jedzenie i widzimy się w kolejnym, już tym razem dużo bardziej nudnym posiłku. Posiłek numer trzy, posiłek numer dwa to był po prostu kurczak, warzywa i oliwa. A w zasadzie olej makadamia, a tutaj posiłek numer trzy. Trzy jajeczka, sto pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka i odrobinkę warzyw. Tutaj skończyłem pisać post, taki dość, myślę, obszerny na, na tą grupę, o której Wam mówiłem wcześniej, bo pomyślałem sobie, że pomogę może kilku, kilkunastu osobom rozpocząć temat, jak podejść w ogóle do diety, do redukcji. Także postarałem się to w miarę jakoś naj, najkrócej i najprzystępniej, jak potrafiłem opisać. No i co? No i mam nadzieję, że to komuś pomoże, także tak jak mówię, wbijajcie na grupę, zapraszajcie osoby i budujemy jakąś fajną społeczność, tak żeby pomagać sobie. Dobrze. Tak na szybciutko, bo dostałem właśnie pakę izolat białeczka, tutaj witamina D, magnez, shaker, aminokwasy, co prawda B C A A nie używam, ale zmiksuję sobie C A A, także będzie ok.
I kreatynka na testy z bez Best Fuel. Także zobaczymy co i jak. Od razu mówię, że nie jest to <laughs> post sponsorowany, że tak powiem. Także nie sugerujcie się tutaj absolutnie, aczkolwiek no, Best Fuel E U możecie sobie zobaczyć stronkę, mają bardzo przystępne ceny, bardzo spoko. Zobaczymy jak z jakością, to Wam dam znać już niebawem, ale generalnie bardzo miłe. Dziękuję serdecznie za paczkę i będę Wam dawać znać co i jak. No, a na razie to przetestuję i dopiero dam znać, jak wygląda sytuacja. Witam Was w ostatnim już na dzisiaj ujęciu. Mamy tutaj dwieście gramów frytek, dwie bułeczki, sto, dwieście gramów mięsa drobiowego, mielonego, trochę masła migdałowego. W środku jest, są zasmażone pieczarki, pół plastrze sera proteinowego i tutaj mam trochę nachosów. I to w zasadzie tyle. Taki legalny cicik jak zawsze w piąteczek sobie wchodzi. No i na tym kończymy dzisiejszego vloga. Dziękuję Wam bardzo za to, jeżeli ktoś dotarł do tego do końca. No i co, zachęcam Was oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania, szerowania kanału dalej. Zapraszam Was do wbijania na grupę facebookową, udostępniania wszystkim, którym może się taka grupa i jakaś, jakaś forma wsparcia w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przydać. No i słyszymy się już jutro o godzinie osiemnastej. Do usłyszenia.